Witajcie w pierwszym odcinku serii, w której będziemy odwiedzać różnego typu miejsca, budynki i obiekty. W tym momencie znajdujemy się przy jeziorze Wyspowo, na którym mimo swojej nazwy nie ma wysp. Tutaj zaczyna się bieg rzeki Cedron, dawniej zwaną rzeką Białą, która w tym momencie wysycha. Nie mam pojęcia dlaczego, trochę to bez sensu. Jednak nadal mamy jezioro, które równie pięknie się prezentuje. Jezioro Wyspowo znajduje się sześć kilometrów od Wejherowa. Wyprawę zaczniemy w punkcie, z którego zaczyna wypływać rzeka Cedron.
W tym miejscu znajduje się początek rzeki Cedron, dawniej zwaną rzeką Białą, której w tym miejscu nie ma. W tym miejscu zaczniemy swoją wędrówkę i ruszymy wzdłuż nurtu rzeki Cedron. Zaczynamy!
Rzeka była tak sucha, że mogliśmy iść jej korytem. Zaprowadziło nas to do młynków, miejsca, które okazało się miłą i malowniczą odmianą wobec wysuszonego i niemal martwego odcinka rzeki Cedron.
Po niekrótkiej wędrówce wzdłuż suchej rzeki dotarliśmy na wodę. W poszukiwaniu wody w rzece Cedron przeszliśmy jej korytem od jeziora Wyspowo aż tutaj do młynków. Wszelkie źródła podają, że początek tej rzeki znajduje się w jeziorze Wyspowo, jednak nie do końca jest to prawda, gdyż jak mogliście wcześniej zauważyć, nie ukrywajmy, jest tam sucho jak pieprz. Górny odcinek rzeki jest okresowy i zależny od opadów. Dopiero tutaj pojawia się woda, która jest niezależna od warunków pogodowych i pory roku, gdyż prawdopodobnie wypływa z podziemnych źródeł.
Można by się też zastanowić nad pochodzeniem dawnej nazwy tej rzeki. Rzeka Biała. Dlaczego akurat biała? Na przykład nazwa mogła się wziąć na przykład ze spienionego nurtu, gdyż rzeka ta posiada od samego początku aż do ujścia dość duży spadek, przez co zaliczana jest do wód górskich. A może od koloru mąki, gdyż znajdowały się na jej nurcie liczne młyny. Każda z tych opcji jest prawdopodobna, jednak jak było naprawdę, tego dokładnie nie wiadomo. Cedron w czasach biblijnych oddzielał Górę Oliwną od Jerozolimy. Żołnierze, którzy prowadzili Chrystusa do miasta, musieli przejść przez ten potok. Most, który został ufundowany przez Jakuba Wejhera, do dzisiaj nie został zachowany. A ta kapliczka ceglana została ufundowana przez e, Ottona Kesslingera i stąd właśnie na frontowej ścianie tej kapliczki jest herb Keyserlingów.
Po kilkunastu przebytych kilometrach od jeziora Wyspowo, aż tutaj do Wejherowa, możemy się wsłuchać w szum płynącej rzeki Cedron, która już tutaj dość spokojnie sobie płynie. To, co stoi za mną, to Pałac Przebendowskich i Keyserlingów, znajdujący się w Wejherowie przy parku tuż przy rzece Cedron. Wybudowany w osiemnastym i dziewiętnastym wieku pałac przez pierwsze piętnaście lat, począwszy od roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego, był własnością Przebendowskich, a przez następne osiem lat był własnością angielskiego kupca Aleksandra Gibsona. Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego pałac ten był własnością Keyserlingów. Po wojnie znajdowało się tutaj technikum leśne, internat, przedszkole, a od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego budynek ten stał się siedzibą Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. No, jak widać, po długiej wędrówce w tej winiarni nie ugasimy pragnienia. Chociaż oczekujcie odcinka.
W tym miejscu kończy się nasza podróż, a to dlatego, że rzeka Cedron w tamtym miejscu wpada do rzeki Redy i kończy swój bieg. Żeby dotrzeć do tego miejsca, musieliśmy przedrzeć się przez masę chaszczy, wysokich traw i innego typu zwierzątek. Dziękujemy Wam za poświęcony czas, mimo że odcinek już trochę trwa. Mam nadzieję, że Was nie zanudziliśmy. Oczekujcie następnych już odcinków i cześć.